Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy ski jumping kropka p l na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Czwartek!
Dziewiętnasty dzień!
Stycznia!
Najpoważniejszy człowiek w Sapporo, Tadeusz Mieczyński, jest też Kacper Merk, którego zapowiadaliśmy, który dotarł szczęśliwie i zdrowo.
Tak jest, bardzo się cieszę, że tu jestem. Sapporo jest najfajniejszym miejscem w Pucharze Świata. Jak to wygląda wszystko, jak to smakuje, jak to pachnie, no nie no, cudownie.
Ta piękna dama za nami, Okurayama, obiekt westchnień Ski Jumping Family. Dzisiaj nieoficjalna sesja treningowa, między innymi Norwegowie i Austriacy.
Tak, między innymi, czyli można powiedzieć światowa czołówka. No zobaczymy i Halvora Graneruda, i Stefana Krafta, czyli zawodnicy, którzy tutaj będą się liczyć o, wal- o walce o to podium we wszystkich trzech konkursach.
Kacper, ty doskonale wiesz, dlaczego bez Polaków dzisiaj.
Tak, bo Polacy odpoczywają. Rozmawiałem dzisiaj z trenerem Thurnbichlerem rano i on powiedział, że ponieważ tych skoków w piątek, sobotę i niedzielę będzie tyle, to trzeba zebrać energię na cały weekend. Dzisiaj była tylko delikatna aktywacja po wczorajszej podróży, po, po przylocie do Japonii. Polacy teraz się regenerują, analiza, no i jutro do roboty, bo jutro aż pięć skoków trzeba oddać, więc, więc faktycznie tych sił trzeba tutaj nazbierać sporo.
Oj tak, oj tak, pięciu biało-czerwonych, dwie serie treningowe, kwalifikacje, no i potem pierwszy z trzech konkursów. Ty, Tadeusz, bacznie śledzisz prognozy pogody, jak to ma w piątek wyglądać.
W piątek ma być jeszcze w miarę ok, jeśli chodzi o wiatr, natomiast mają po południu przyjść opady śniegu i to takie intensywne naprawdę i może naprawdę cały czas tu mocno sypać, no ale kto jak to, ale Japończycy potrafią sobie radzić z takimi opadami i tutaj myślę, że nie zagrozi to jakoś tym seriom zaplanowanym. Może trochę spowodować, że będą te prędkości zawodników będą trochę się różniły, czasem będzie ten śnieg spowalniał, natomiast powinno się wszystko udać i przede wszystkim no, ten wiatr jeszcze będzie właśnie w, w granicach normy.
Potem ma to się pogarszać, ale wiem, że ty, Kacper, miałeś piątkę, jak nie szóstkę z geografii, więc opowiesz, jak ta wyspa Hokkaido jest położona i dlaczego tutaj tak bardzo wieje.
Ja mogę opowiedzieć, że wokół wyspy Hokkaido znajduje się osiemdziesiąt gatunków ryb, jakich nie ma nigdzie indziej na świecie i to jest prawda. Byłem kiedyś na sushi w Sapporo, to pamiętam, jak mi sushi master opowiadał.
Próbowałeś siedemdziesiąt osiem ponoć już.
Nie odmawiam odpowiedzi na to pytanie. W każdym razie, jeśli chodzi o pogodę, ja po tym, co przeżyliśmy tydzień temu w Zakopanem, naprawdę przestaję się martwić o konkursy. Nawet zresztą widziałem, jak Tadeusz mi pokazywał te czternaście metrów na sekundę, ale cały czas jednostajnie, z jednego kierunku, więc Borek na pewno znajdzie jakiś korytarz, w którym będzie można tych zawodników puścić. A, a tak mówiąc całkiem serio, kurczę, pożyjemy, zobaczymy, poczekamy. Wiadomo, że ta skocznia jest położona na, na wysokości poziomu morza. Tutaj w Niecce może nawet nie wiać tu, gdzie my stoimy, bo, bo tutaj jest w porządku, ale tam u góry faktycznie może być inaczej. Z drugiej strony te drzewa dają nadzieję na to, że ten konkurs się, wszystkie konkursy da się przeprowadzić i ja raczej ku temu się skłaniam, że trzy konkursy tutaj odbędziemy bez, może nie bez większych kłopotów, ale odbędziemy.
Tadeusz na pewno będzie kontragłosem, bo tutaj jadąc na skocznie rozmawialiśmy o pokryciu tych wzgórz. Te drzewa są, ale są bardzo łyse.
No tak, to są takie specyficzna roślinność, specyficzne te zadrzewienie, które niewiele...
Do czego to porównałeś?
<laughs> No, no, nie, nie, nie pamiętam, że do czego dokładnie, ale no w każdym razie wyglądają tak, tak nie, nie, niezbyt imponująco te, te drzewa, nie, nie, nie na takie, które mogłyby tutaj chronić od wiatru, więc no zobaczymy. Mnie się wydaje, że w sobotę będzie tu po, spory problem i być może organizatorzy F I S będą myśleli o tym, żeby coś poprzesuwać, a też nie ma za wiele możliwości, bo w niedzielę niektóre ekipy już lecą do domów, więc nie, nie do końca można na przykład coś na niedzielne popołudnie tutaj przerzucić.
Tak jest, niedziela, ten, ten konkurs oczekiwany, to będzie godzina druga czasu polskiego. Panie Kacprze, jakie są plany transmisyjne Eurosportu na ten weekend?
No będą, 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 no będziemy w niedzielę też. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio Eurosport pokazywał konkurs niedzielny, bo poprzednim razem, kiedy tutaj byliśmy, to była tylko powtórka, a teraz będzie na żywo, nawet z meldunkami stąd, będzie pięknie, będziesz, będziesz nad ranem, w, tam wiesz, ludzie w Polsce w, w nocy z soboty na niedzielę wcześniej skończą imprezę, żeby ciebie zobaczyć, Agnieszka będzie patrzyła, czy to jest Dominik, czy to Kacper, a może Johann Andre Forfang, bo to nie wiadomo.
A ja też będę?
W każdym razie będziemy codziennie oczywiście ze studiem przed, konkursy, później studio po, wywiady, analizy, wszystko to, do czego was przyzwyczailiśmy w tym sezonie, będzie także z Sapporo.
Sapporo na, w Eurosporcie, na ski jumping kropka p l, a Tadeusz, Tadeusz już za chwilę rusza przetestować Okurayamę, gdzie są te najlepsze pozycje do fotografowania Sabirżana Muminowa i spółki. Jaki plan na tę skocznię, jaka ta skocznia pod tym kątem jest?
No właśnie, tak już zerkam tu nerwowo, bo tutaj grają w piłeczkę Austriacy, widzę tak jakoś tam majestatycznie spogląda, nie, nie widzę, czy to Halvor, czy Mariusz, czy w każdym razie no już bym porobił trochę zdjęć, natomiast no, ale byłem blisko.
To tandem.
W każdym, bo...
Nowe okulary, musisz też zainwestować.
No właśnie, ale, ale tak naprawdę to tutaj ta skocznia wszystkim słynie z tego, z fajnych takich ujęć od tyłu, jak zawodnicy szybują nad tym wielkim miastem, no wielkim w skali powiedzmy skoków i, i ty, nad tymi wysokimi modernistycznymi budynkami, to naprawdę wygląda ciekawie i myślę, że to będzie takie, no, takie podstawowe ujęcie na ten weekend. Zobaczymy, czy się uda, czy śnieg tego wszystkiego nie przysłoni. Chciałbym jeszcze dodać tylko, że, że Kacper tutaj już dzisiaj zwiedził fajne muzeum i dlatego jest w takim dobrym nastroju.
Jakie to było muzeum?
Przepraszam, mówiłeś coś?
Eee, muzeum.
<laughs> Ja nie, odpowiem, oczywiście odpowiem, ja się nie wstydzę. Otóż byłem dzisiaj, moi drodzy, w Muzeum Piwa, jedynym tego mu- typu muzeum w Japonii. E, tutaj browar waży się od tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Mieliście okazję wczoraj tego piwa spróbować. Piwa marki Sapporo. Było doskonałe. Znaczy, wierzę wam na słowo, bo ja nie próbowałem, ale muzeum naprawdę robi wrażenie i jak ktoś będzie, to do Muzeum Piwa w Sapporo jak najbardziej.
Ale muszę dopytać, czy jednym z punktów zwiedzania była degustacja?
Jest taka możliwość.
Jest taka możliwość, tutaj stawiamy kropkę, wy zostawcie komentarze, z czym kojarzy wam się pod spodem na dole, subskrypcje, dzwoneczki, komentarze, to wszystko już doskonale znacie.
Tutaj pod spodem. Wiesz, że ja nigdy nie powiedziałem, że subskrybujcie, mogę powiedzieć?
To będzie ta chwila legendarna. Kacper przeżył wszystko już w dziennikarstwie, ale teraz będzie ten pierwszy raz.
Tak, a gdzie to jest? To jest gdzieś tu, nie? Pod Tadeuszem. Tak mniej więcej. To po, tu pod Tadeuszem gdzieś subskrybujcie. Tak, naciskajcie. Teraz wszyscy pokażcie tak, wiecie. O, tam pod
Tak, pod, Tade- pod
Albo pod, nie,
Tadeuszem.
Tadeuszem.
albo pod Kacprem, ja nie, nie
Albo pode mną wtedy.
Nie, gdzieś tam.
jestem.
Gdzieś tam. Pode mną to będzie play.
Będziemy sprawdzać, weryfikować, czy jest więcej tych sub- sub- subskrypcji. Trudne słowo, a to subskrypcje.
Subskrypcji, proszę bardzo. I kto był w Muzeum Piwa dzisiaj?
O, na pewno nie, ale chyba się przejdę, bo zachęciłeś. Pa, pa! <laughs>
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.